Trudno po takim meczu cokolwiek sensownego powiedzieć. Wydawałoby się, że powinniśmy przeprosić wszystkich tych, którzy kibicują Bytowi, którym leży na sercu dobro bytowskiej piłki. No ale my nie mamy przepraszać, my mamy grać. To, co zagraliśmy dzisiaj, to jest skandal. Drugi mecz wyjazdowy w tym sezonie i kończy się podobnie jak w Pruszczu. Z Czarnymi przegrywamy zero trzy, gdzie to my wkładamy im piłki, żeby strzelali bramki. Dzisiaj skandaliczne zachowanie w trakcie meczu. Rozpoczęło się niby dobrze, planowo. Zdobywamy bramkę Kiełpiński na jeden zero, ale trzeba powiedzieć, że do tego momentu co najmniej trzy sytuacje mieliśmy, po których powinniśmy zdobyć bramki. Zamiast zdobywać kolejne bramki, tracimy w głupi sposób na przedpolu Wierzycy piłkę, idzie kontra, jest jeden jeden. To, co w drugiej połowie e, zrobiliśmy, to mm, nie nadaje się do komentowania. Kończymy jeden trzy i po raz kolejny powiem, to nie Wierzyca Pelplin wygrała, to myśmy ten mecz przegrali. Na własną prośbę, na własne życzenie.